Migracja danych do programu PC-Market. Do migracji danych w programie PC-Market służy IMPEX. Jest to narzędzie serwisowe umożliwiające import kartotek towarów oraz kontrahentów z innych programów sprzedażowo-magazynowych oraz przenoszenie danych pomiędzy różnymi bazami programu PC-Market. Dzięki Impexowi istnieje możliwość uzupełnienia ponad 70 pól w kartotece towaru oraz ponad 100 pól w kartotece kontrahenta. Przed uruchomieniem narzędzia IMPEX pamiętaj, jest to narzędzie serwisowe dla autoryzowanych partnerów INSOFT. Wersja IMPEX powinna odpowiadać wersji PC-Market. Aktualne oraz archiwalne wersje narzędzia dostępne są w strefie dla partnerów, a także zalecamy wykonanie próbnych operacji na bazie testowej. Po pobraniu ze strefy dla partnerów narzędzia IMPEX uruchamiamy aplikację, a następnie logujemy się do bazy, na której chcemy dokonać operacji importu lub eksportu. Przed operacją należy skonfigurować opcję importu towarów, wskazać magazyn, na który dokonamy importu stanów towarów, w jakich poziomach cen ma nastąpić import, co aplikacja ma zrobić w przypadku istniejącego już w bazie towaru. Na końcu należy wybrać strukturę pliku importu oraz dane, które mają zostać importowane do kartoteki towaru. Plik w formacie programu IMPEX jest standardowym formatem tej aplikacji. Pod klawiszem F3 należy zdecydować, które pola mają być importowane z pliku zgodnie z jego zawartością, a po wskazaniu pól do importu wybieramy F2. Import w innych formatach plików należy skonfigurować, aby operacja przebiegła prawidłowo. Należy wskazać separator, wartości pól odpowiadające danym w kartotece programu PC-Market oraz inne wartości wymagane do prawidłowego importu towarów. Ostatni krok to prawidłowe zmapowanie pól z pliku. Przykładowa lista pól do pliku towarów do importu znajduje się po prawej stronie, a w środku okna znajdują się klawisze nawigacyjne. Ten przykład to zapis w pliku przy wskazanej interpretacji. Pole nieinterpretowane podczas importu oznacza brak odpowiednika w kartotece towaru PC-Market. Po konfiguracji i ustawieniu parametrów na podstawie pól z pliku wykonujemy import towarów. Program wyświetli komunikat o postępie aktualizacji, a po zakończeniu importu program wyświetli komunikat, a także podsumowanie zaimportowanych rekordów. Import kartotek kontrahentów działa analogicznie do importu kartotek towarów. To znaczy przed operacją należy skonfigurować opcję importu kontrahentów, a jakie dane zostaną zaimportowane, sprawdzimy w strukturze pliku. Plik w formacie programu IMPEX jest standardowym formatem tej aplikacji, a wybierając F3 zdecydujemy, które pola mają być importowane z pliku do karty kontrahenta. Po wskazaniu pól do importu zapisujemy nasz wybór.
Import w innych formatach plików należy skonfigurować, aby operacja przebiegła prawidłowo. Należy wskazać separator, wartości pól odpowiadające danym w kartotece programu PC-Market oraz inne wartości wymagane do prawidłowego importu towarów. Ostatni krok to prawidłowe zmapowanie pól z pliku. Po prawej znajduje się przykładowa lista pól do pliku importu. Aby dodać kolejne pola, usunąć lub zmienić ich kolejność, należy użyć klawiszy nawigacyjnych. Oto przykład zapisu w pliku przy wskazanej interpretacji. W konfiguracji i ustawieniu parametrów wykonujemy import. Po zakończeniu operacji program wyświetli komunikat, a także podsumowanie zaimportowanych rekordów. Eksport kartotek towarów oraz kontrahentów. Do prawidłowego eksportu do pliku TXT należy skonfigurować opcje dla odpowiednich kartotek, a następnie wybrać F2 Eksport. Konfiguracja programu IMPEX. Każdą konfigurację ustawień można zapisać w pliku z poziomu menu Konfiguracja. Aby zapisać konfigurację, należy wybrać Eksport do pliku. Aby wczytać konfigurację, należy wybrać Import z pliku. Więcej na www.insoft.com.pl.